Czy wiesz, że polska obecność na Westerplatte zaczęła się od tajnych operacji? Mieczysław Jałowiecki działał oficjalnie pod szyldem amerykańskiej misji żywnościowej. Przyjmował w porcie gdańskim statki z amerykańską pomocą dla Polski. Założył także biuro paszportowe, które wydawało wizy do Polski. Na zlecenie Polski potajemnie wykupywał nieruchomości na terenie Westerplatte, dostrzegając strategiczny potencjał półwyspu podczas rokowań o przynależność Gdańska. Współpracował z Bankiem Spółek Zarobkowych oraz Polskim Ministerstwem Skarbu. Jesienią tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zakupił na Westerplatte dom kuracyjny i pensjonaty, korzystając z podstawionych nabywców, Kaszubów o niemiecko brzmiących nazwiskach. Dzięki jego działaniom Liga Narodów w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku wyznaczyła Westerplatte polską składnicą tranzytową. Westerplatte zapisało się w historii bohaterską obroną w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Czy twoim zdaniem Polska miała plan idealny, czy po prostu szczęście? Daj znać w komentarzu.